Siemanko widzowie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj mamy odcinek taki bardziej informacyjny, ale na samym początku tego odcinka chcę Wam złożyć życzenia świąteczne z okazji Świąt Bożego Narodzenia, więc życzę Wam, moi drodzy, samych sukcesów na Waszych drogach życiowych, karier i w tego typu podobnych kwestiach, żebyście byli zdrowi, bo to jest najważniejsze tak naprawdę. Nie pieniądze, a zdrowia Wam tutaj będę życzył, bo jak będzie zdrowie, to i będzie wszystko. I to jest najważniejsze takie moje motto życiowe. I też jakby życzę Wam tego samego. Szczęśliwego nowego roku, który już jakby idzie do nas wielkimi krokami. Więc jeszcze raz wszystkiego dobrego z okazji świąt Bożego Narodzenia i oczywiście szczęśliwego nowego roku. A teraz przejdźmy do tematu, z którym przychodzę. Musicie wziąć pod uwagę to, że teraz jestem w takim momencie, że odcinki nie będą się pojawiały przez jakieś najbliższe 3, może nawet 3,5 tygodnia, z powodu takiego, iż zmienia się troszkę sytuacja w obrębie mojego pracodawcy, którym będę jakby od nowego roku pracował. Tak, tutaj mogę oficjalnie powiedzieć, od nowego roku już nie będę współpracował z firmą Arra z Głogowa. Jeżeli chodzi o powody, dlaczego jakby zmieniam od nowego roku pracodawcę, to te powody zostawię dla siebie. Mogę jedynie Wam powiedzieć tylko tyle, że na końcu dnia to był mój wybór. Przeanalizując sobie po prostu wszystkie firmy, które są w podobnych sektorach, w podobnej branży, wziąłem pod uwagę i przedzwoniłem sobie. Już o tej zmianie tak naprawdę myślałem od dłuższego czasu, ale jednak powiedziałem, że zostawię sobie to wszystko na nowy rok. Biorąc pod uwagę, tak jak Wam wspomniałem przed chwilą, wszystkie firmy, które teraz aktualnie są dostępne na rynku, dostałem, no co tu będę dużo mówił, korzystniejsze warunki, przede wszystkim finansowo, tym bardziej jeżeli wyjeżdżam na długie trasy, bo u mnie tutaj zawsze są długie trasy. Najkrótsza trasa to była 1,5 miesiąca i teraz od nowego roku praktycznie będę zjeżdżał tak, że wyjeżdżam na 60 dni, wracam 7-8 dni w domu i z powrotem, bo mam naprawdę sporo przygotowanych planów na nowy rok, które chcę koniecznie w tym roku zrealizować. No i co tu dużo mówić, no pieniądze są każdemu potrzebne. I akurat padło tak, że dostałem lepszą ofertę. Też jakby troszkę korzystniej z tym, bo nie będę musiał się z tobułami non-stop wpakowywać i wypakowywać, bo w firmie, której akurat będę pracował od nowego roku, nie powiem Wam jeszcze nazwy, bo nie chcę zapeszać, jeszcze wiele może się wydarzyć, wiele zmienić.
Więc zobaczymy, jak to wyjdzie z początkiem nowego roku. Jak dobrze pójdzie, to między 8 a 9 stycznia powinienem być w trasie. Też praktycznie miesiąc teraz siedzę w domu, bo zjechałem sobie z ostatniej trasy przed świętami 14 grudnia, więc już trochę jestem w domu. Więc jak wyjadę tego 9 czy tam 8 stycznia, to niemalże pyknie pełny miesiąc odnośnie siedzenia w domu, więc będzie trzeba się wziąć intensywnie za robotę. No niestety, jak się po prostu chce coś troszkę więcej od życia, no to trzeba po prostu coś poświęcić. No u mnie w tym przypadku najsmutniejsze w tym jest to, że na razie na tym cierpi trochę rodzina, ale jeszcze troszkę musimy się tak z tym tematem pobujać. Jeżeli chcę, żeby coś się zmieniło, no to niestety tutaj głównie patrzę przez pryzmat pieniędzy. Ja wiem, że dużo osób może tutaj powiedzieć, a nie porównywałbym, nie brałbym pod uwagę w ogóle pieniędzy, a rodziny. Jasne, można sobie tak mówić, mi też to bardzo nie pasuje, ale no niestety, jeżeli są pewne kwestie, które trzeba wyprostować, jeżeli są pewne plany, które chce człowiek zrealizować, no niestety trzeba się poświęcić i po prostu ciężko pracować. Tak to wygląda. I no właśnie to jest głównie taki odcinek informacyjny z życzonkami dla Was i przede wszystkim, żeby Was poinformować o tym, żebyście się nie martwili o mnie, bo bardzo często się o mnie martwicie, piszecie, czy wszystko jest w porządku, czy będą odcinki, czy nie będą. Odcinki będą, tylko jakby musicie wytrzymać te 3,5 tygodnia bez materiału. No bo jak wyjadę 8 czy tam 9 stycznia, to potrzebuję taki pierwszy tydzień, pierwsze półtora tygodnia na zapoznanie procedur w nowej firmie, zaklimatyzowanie się w jakiś sposób i po prostu wtedy przejść do nagrywek. Więc jeszcze raz, moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję za ten rok, że oglądaliście mnie, że lajkowaliście, subskrybowaliście i byliście po prostu ze mną. I śledzicie te odcinki z odcinka na odcinek. Jest nas coraz więcej, coraz częściej oglądacie, coraz częściej piszecie, że chcecie więcej tych materiałów. Staram się tylko robić wszystko dla Was jak najlepiej tylko potrafię. Ja bym najbardziej chciał tak, żeby wrzucać te odcinki codziennie, ale niestety nie da się tego wszystkiego tak fajnie skleić. A uważam, że nagrywanie jakiegoś daily jest totalnie bez sensu. Więc jeszcze raz, moi drodzy, Wam życzę zdrowych, wesołych świąt, które już tak naprawdę zaraz się kończą, ale lepiej późno niż wcale. Ja już też jestem praktycznie po świętach. Czekam na nowy rok, który idzie nieubłaganie szybko.
I pewnie zleci tak samo szybko jak i ten, ale no niestety tak to już jest. I z okazji tego nowego roku też życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Jeżeli macie swoje jakieś plany na ten nowy rok, realizujcie je w 100%, bo cóż innego robić w życiu, jak nie dążyć do tego, do obranych celów, jakie się ma, jak się ma jakieś plany, to trzeba je realizować mimo wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia w nowym roku.